Chcieliśmy zrobić e, rewanż za tą przegraną e, w Włocławku. Myślę, że zespół e, odreagował w odpowiedni sposób w drugiej połowie, jak, jak, jak trochę zrobiliśmy nacisku więcej w obronie niż, niż to było w pierwszej połowie, to przełamaliśmy ten mecz. Wydaje mi się, że to jest droga, którą chcemy iść, natomiast chcę znowu podziękować mocno naszym kibicom, którzy nas wspierają na wjazdach i, i mam nadzieję, że tym meczem się trochę odwdzięczyliśmy. Treflowi życzę e, udanego sezonu i żeby, żeby wreszcie e, złapali tą ósemkę i, i playoff.
Um, we came into the game after our last Champions League game, um, just, just trying to come here and win and get better, um, prepare for the cup and, and go over what Coach um, has been doing for us in practice and trying to um, get me um, with the team, and they've been doing a great job. So um, they helped me feel great out there, and uh, I think uh, we did a pretty good job. Um, just have to help rebound more and take care of the ball.
Przyjechaliśmy tutaj po meczu naszym ostatnim w Lidze Mistrzów. Naszym zadaniem, naszym celem było wygrać tutaj i móc spokojnie przygotowywać się do meczu z, w Pucharze Polski. Trener i razem z drużyną wykonujemy dużą i dobrą pracę, żeby w, wdrożyć mnie do drużyny, bo jestem tutaj nowy. Myślę, że z biegiem czasu będziemy grali coraz lepiej.
Panie trenerze, jak mógł pan ocenić stan zdrowia zawodników, bo, bo ta lista kontuzjowanych ostatnio się znowu poszerzyła. Jakub Karolak nie gra, ale też nie grał dzisiaj Chase Simon. Czy jest szansa, że zagra już w Pucharze Polski?
Nasz sztab medyczny robi wszystko, żeby, żeby oni wrócili do zdrowia. Teraz e, trochę daliśmy e, więcej minut Sokołowi, żeby się wrócił na, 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 e, z czuciem na, na boisko, a jeszcze potrzebujemy trochę czasu, żeby Ro, Rolandsa wdrążyć całkowicie do tego, co chcemy. Natomiast e, takie są realia, każdy zespół ma swoje problemy i to jest koszykówka, nie mamy co płakać, trzeba e, walczyć z tym, co się ma i, i nasz na pewno sztab medyczny robi świetną pracę, także liczę na to, że, że, że zawodnicy będą optymalnie przygotowani na puchar.
Trenerze, aha, przepraszam. Mackenzie Moore, wydaje się, trenerze, drugi mecz szybko się wkomponował w waszą drużynę, grę i naprawdę całkiem nieźle się prezentuje. Jak go trener ocenia?
Nie chcę oceniać indywidualnie zawodników, my stanowimy drużynę i chcemy w tym e, kierunku podążać. Na pewno e, Mackenzie nie może złapać tego wszystkiego tak szybko, e, natomiast Daje nam już to, co chcieliśmy, to, tą obronę, zespołowość, dzielenie się piłką, zbiórkę, kontrolę na, nad piłką. Dzisiaj trochę to wyglądało czasami lepiej, czasami gorzej. Na pewno musi się dostosować do warunków, jakie panują w, w naszej lidze, bo nawet na połowie meczu mi powiedział, że it's physical, it's physical league here. No, także musi się i on też dostosować do tego w porównaniu z czym miał do czynienia wcześniej.
Dziękuję bardzo.
To może zapytamy samego zawodnika, to mogę przetłumaczyć?
Tak, oczywiście.
Bo Mackenzie grał rok temu również przeciwko naszej drużynie, grając w Banvicie. Jak ocenia tamtą drużynę i tą?
Mm, Mackenzie, uh, the question is, how could you compare uh, your previous team when you played last year in Turkey against Anwil and your uh, team that you are playing right now, Anwil Włocławek? Is there any way to compare it? How do you like it?
Uh, I, I think basketball is uh, pretty much the same all around. Uh, it's like a common language for all of us. Um, we, we just got a great city, great coaching staff. I have great teammates. So um, uh, obviously I like my team here now um, better, and I'm just, just looking at what we have to do here and, and what we're trying to accomplish.
A generalnie koszykówka wszędzie jest taka sama dla nas, to taki, powiedziałbym, międzynarodowy język. W zeszłym roku miałem świetny zespół i trenera, a w tym może nawet jeszcze lepszych. Koncentrujemy się na tym, żeby iść w jednym kierunku i żeby osiągnąć to, co chcemy osiągnąć.
E, Gratulacje <clears throat> dla drużyny przeciwnej. E, Zagrali dobry mecz i, i dlatego wygrali. My mieliśmy jakieś tam swoje szanse, ale nie, nie, nie potrafiliśmy ich wykorzystać tak jak, tak jak powinniśmy. Co do samego meczu, no, jakby słabszy początek. Spodziewaliśmy się tego, że Krzysztof Sulima rzuca za trzy punkty, ale gdzieś tam trafił takie trójki, dwie, ale no później wróciliśmy do gry. Myślę, że cała, całe spotkanie mogło się podobać, bo była walka, były efektowne akcje. Ale patrząc tak w ogóle, to no, musielibyśmy wszyscy zagrać na, powiedzmy, dobrym poziomie, żeby wygrać to spotkanie. I gdzieś nam zabrakło też tej skuteczności i no i dlatego wynik taki, a nie inny. Dziękuję.
Szkoda tego, tego meczu gdzieś, bo e, mieliśmy w pamięci to pierwsze spotkanie. Cały czas e, podczas meczu też przypominaliśmy sobie, żeby jeszcze grać do końca, bo wszystko się może zdarzyć, ale e, na tym etapie chyba sezonu Anwil jest już na tyle e, zgrany, na tyle dobrą drużyną, że e, budując przewagę dziesięciu, jedenastu, dwunastu punktów, e, no, myślę, że już oni teraz tego nie, nie oddają. I tak właśnie się stało. E, Kiedy w pierwszej połowie graliśmy szybciej, to, to mieliśmy dużo z tego pożytku i trzymaliśmy się w grze. E, Kiepski początek tej trzeciej kwarty, te, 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 ten początek, te kilka minut. Anwil odjechał na dziesięć punktów i e, tak naprawdę do końca meczu już spotkanie kontrolował. Mieliśmy jakieś jeszcze swoje momenty na, na dojście Anwilu, ale ich nie wykorzystaliśmy i e, no niestety piąta porażka z rzędu i cały czas e, czekamy i liczymy na to, że, że w końcu się przełamiemy i mm, wrócimy na tą zwycięs- zwycięską ścieżkę. Dziękuję.
Marcin,
Jak w tym kontekście potraktujemy Puchar Polski? Wiadomo, że tutaj trzeba te play-offy dopilnować z jednej strony, a z drugiej no, ten turniej, który teraz w Warszawie będzie. Jedziemy po puchar, czy raczej...
Jak, jak jedziemy, to nie po to, żeby go nie wziąć. Jedziemy po puchar.
A pytanie do Pawła, jak wypatrujecie ten most, bo już na początek ten, ten rywal jawi się jako bardzo trudny.
Na pewno nie jedziemy tam na wycieczkę, żeby pozwiedzać Warszawę, więc e, chociażby Ostrów pokazał to w tamtym roku, że e, nie będąc faworytem można w niedzielę wznieść puchar, więc e, ta liga jest tak nieprzewidywalna, że wszystko się może zdarzyć i nie chcę tutaj mówić, że jesteśmy faworytem i że na pewno wygramy, ale jedziemy powalczyć ze Stelmetem i jeśli uda się wygrać, będziemy czekać na, na swojego przeciwnika i tak będziemy podchodzić do każdego meczu, więc tak jak wspomniałem, no na pewno nie jedziemy tam na wycieczkę.
Trener chce dodać, tak patrzy.
Tak, tak, jeszcze w tym roku z Arką nie wygrałem, więc może jak wygramy z Stelmetem, spotkamy się z Arką i wtedy może pierwsze od, zwycięstwo odniosę.
jeśli można o ten mecz, wspomniałeś, że aby wygrać z Anwilem, wszyscy zawodnicy musieliby się gremialnie, in gremio wznieść na wyżyny swoich umiejętności, możliwości.
Bez przesady, no to też nie tak, że musieliby zagrać wow, wow, wow.
Mecz, ale na dobrym poziomie jak gdyby, tak?
Mhm.
No wydaje mi się, że część zawodników w, te, w tym stylu zagrała, natomiast wydaje mi się, że czy więcej nie należy wymagać od kreowanych na liderów zagranicznych zawodników typu Medlock, Ayers, może w mniejszym stopniu Kowalenko. No bo dzisiaj chyba no, w takich meczach od nich, chyba właśnie w takich meczach od nich należy oczekiwać zdecydowanie więcej.
Mhm. No, przegrywamy całą drużyną, <clears throat> więc generalnie, e, co mam powiedzieć, ja też pewno popełniam jakieś błędy. Im też się <clears throat> mogą zdarzyć takie słabe mecze i moja tylko nadzieja jest taka, że jak będą te mecze, które musimy wygrać, e, to już nie będziemy się mylić jako my zawodnicy, jako drużyna.
Tak, tylko to jest taki moment, że chyba właśnie już należy wygrywać, bo tak
Wypadałoby.
jak piąta, ta, ta ósemka gdzieś tam jesteście, gdzieś tam balansujecie, powiedzmy, tak, już powoli.
Na pewno. Mhm. Tak, dokładnie. No, co mam powiedzieć? Jesteśmy całą drużyną.
Przegrywamy razem i wygrywamy razem. No dzisiaj, tak jak powiedziałem, zabrakło jakiejś skuteczności poszczególnych graczy, bo powiem tak, w obronie no może jeszcze dziesięć procent moglibyśmy więcej dać przy tym, e, przy tym, przy tej drużynie, którą mamy, tą agresywność może przy tej rotacji, którą mamy, bo nie da się ukryć, że na razie to e, dwóch zawodników gdzieś tam od nas odeszło, a jeszcze nie mamy żadnego wzmocnienia. Chyba jesteśmy jedyną taką drużyną w tej lidze. Ale nie chcę się jakby tłumaczyć brakiem transferów, bo nad nimi pracujemy, ale bardziej chodzi o to, że rzeczywiście no, tą rotację mamy troszkę węższą. Mikołaj Kurpisz fajnie wszedł, dał dobrą zmianę w pierwszej połowie na pewno, w drugiej może już trochę słabiej, ale, ale gdzieś on dał ten pozytywny impuls, ale no gdzieś brakowało powiedzmy jeszcze półtorej gracza, nie mówię, że dwóch, półtorej gracza, którzy by zagrali powiedzmy na swoim poziomie, wtedy, wtedy moglibyśmy mówić o zwycięstwie w tym meczu.
Tu trener y, przedstawił drogę do finału Pucharu Polski. A mogę zapytać, z kim w tym finale zagracie? Jak trener uważa?
To znaczy, ja już tak może bardziej poważnie, no jedziemy do Stelmetu powalczyć, tak? No to jest turniej dzień po dniu. Mi się kiedyś udało wygrać Puchar Francji. Byliśmy z ósmego miejsca i w ćwierćfinale wygraliśmy dwoma, w półfinale dwoma i w finale dwoma, także wszystko jest możliwe. Na pewno gdzieś ta nasza rotacja jest trochę węższa, więc trzy mecze pod rząd to jest bardzo gdzieś tam ciężko dla całej drużyny, ale tak jak tutaj kapitan powiedział, nie jedziemy tam przegrać, jedziemy tam powalczyć, jedziemy, jedziemy tam lepiej grać niż siedzieć na sali i trenować. Wydaje mi się, tak jak byłem też zawodnikiem. No, to są trzy, to jest chyba najgorsza tabela, jaką mogliśmy trafić, tak? Stelmet w ćwierćfinale, w półfinale Arka albo Toruń i w finale najprawdopodobniej wydaje się, może być to znowu Anwil. No to spotkajmy się z Anwilem.
No, to życzymy sobie tego.
Tak, to super. Już ustaliliśmy.
Czy Mackenzie Moore was czymś zaskoczył? Nowy zawodnik Anwilu?
Ja myślę, że to jest solidny gracz, ale on przyjechał dzień przed meczem z A E K-iem. On potrzebuje zgrania. To jest taki gracz, który może grać na jedynce, na dwójce, na trójce, na czwórce i w obronie tak samo, więc myślę, że on potrzebuje gdzieś tam czasu. Ale no dzisiaj też gdzieś tam pozytywnie zagrał. Myślę, że to jest dobry gracz, no, z wyższej półki. Na pewno pomoże.